Jak tam, kochanie, na zdalnym?
O, kończę jeszcze robić te tabelki i statystyki.
Super, bo ja właśnie w tej sprawie. Przy drzwiach stoją worki na śmieci. Zgadnij, co w nich jest.
Nie wiem. Śmieci?
Tak. Twoje puszki z ostatniego miesiąca. Mówiąc precyzyjniej, czyli tak jak lubisz, dokładnie sto siedemnaście puszek. Wiesz, że statystyczny Polak wypija sto litrów piwa rocznie? To jest dwieście puszek, niecałe trzynaście miesięcznie, prawie pół piwa dziennie na głowę.
No ale w tej statystyce liczy się też niemowlaki.
Tak, kochanie, ale twoją statystykę psuje jeszcze ten mały worek z butelkami, których zawartość była ci potrzebna, cytuję, na dobre spanie. Analizując dalej. Miesięcznie koło stu dwudziestu, co daje dziennie cztery, czyli cytuję, jeden mały czteropaczek. Ale rocznie to już ponad tysiąc czterysta. A to, mój drogi, jest cała paleta i średnia krajowa razy siedem. A mamy jeszcze zawartość tego małego worka. Wiesz, że przed pandemią było inaczej?
Stres, niepewność, lęk związany z utratą pracy czy chorobą bliskich. Eksperci alarmują, pandemia potęguje problemy z alkoholem. Potwierdzają to międzynarodowe badania, z których wynika, że ponad czterdzieści procent ankietowanych pije więcej i częściej. Z powodu izolacji czy pracy w domu w wielu przypadkach brakuje kontroli społecznej, bo przecież szef nie widzi, a przez komputer nie czuć alkoholu. Z tych samych powodów na alkoholizm narażone są też osoby, które nigdy nie miały problemu z tym nałogiem. A gdy picie przeradza się w nałóg, ciężko się go pozbyć. Zauważyłeś problem z alkoholem u bliskiej ci osoby? Poszukaj pomocy. Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie to specjaliści, do których możesz zwrócić się z prośbą o rozmowę czy poradę.